Witajcie, jesteśmy w nowej siedzibie sklepu Vintage Audio IVITER na ulicy Andersa 33. Jesteśmy tutaj od połowy lipca, działamy. To, co w tej chwili widzicie, to jest odbudowa oferty, którą staramy się od pewnego czasu, ponieważ wszystko to, co przywieźliśmy ze sobą w trakcie przeprowadzki, właściwie już się wyprzedało. Szukamy, remontujemy, stawiamy na półkę, wieszamy na stronie, publikujemy to również na Facebooku. Oglądajcie, przychodźcie, posłuchajcie, kupujcie. I pamiętajcie, każdy sprzęt, który u nas kupicie, jest dobrze wyremontowany i ma dwuletnią gwarancję, zarówno jeżeli chodzi o wzmacniacze, amplitunery, odtwarzacze CD, jak również głośniki. Coraz więcej nowego sprzętu przybywa na naszych półkach. W najbliższym czasie, w osobnych odcinkach będziemy się starali przybliżyć Wam co najciekawsze urządzenia, które mamy w swojej ofercie. Przedstawimy ich dane techniczne, opowiemy o tym, jak wyglądają, jak są wykonane, a przede wszystkim o tym, jakie jest ich brzmienie i z jakimi głośnikami najlepiej je połączyć, żeby nie zepsuć ich umiejętności.